Witam uprzejmie, drogi szachisto, kłania się Crazy Chess Master, no i chciałbym Cię powitać w sumie już w trzecim odcinku z miesiącu z debiutem, aczkolwiek w pierwszym miesiącu lipiec. Na lipiec ustaliliśmy, że będziemy omawiać partię hiszpańską, także mam nadzieję, że no może grywasz ten debiut, a jeżeli nawet nie grywasz, to mam nadzieję, że z nami troszeczkę się lepiej pouczysz tego. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że w lew-, po lewej stronie ekranu możesz znaleźć taką, można powiedzieć, taki baner, takie, taką zachętę. Mianowicie ten pan tutaj po lewej to nie jestem ja, ja do aż, tak, do aż takiego poziomu mistrza FIDE, FIDE nie, nie dosięgłem. Bardzo chciałbym Cię zaprosić, drogi szachisto, aby zapoznać się ze stroną, jak i ogólnie z blogiem na chess kropka comie mistrza FIDE Eneasza. Ponieważ jak zapewne możesz po lewej zobaczyć, ma tutaj on rozmaitą, rozmaitą, prawda, oferty. Myślę, że dosyć tanie nawet, jak, jak na taki świat szachowy. No i także myślę, że z tym mistrzem FIDE znacznie więcej się nauczysz niż z takim klubem SzachyPolska, choć z nami oczywiście całkiem sporo nowej wiedzy szachowej także przyswoisz. Tak więc zapraszam do linków w opisie. Tam wszystko możesz znaleźć na temat tego profesjonalnego zawodnika oraz lekcje i tak dalej. Natomiast my już przejdźmy do samej partyjki. Mamy tutaj piękną szachownicę, ładne bardzo figury. I tak, rozpocznijmy w takim razie no, takie omówienie poprzez posunięcia E cztery, E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, czyli no myślę, że każdy z nas te, zna te posunięcia, można w tym momencie na przykład iść, to co ja lubię, na przykład w partię szkocką, można iść w partię włoską, goniec C cztery, ale najczęściej preferowanym posunięciem ze strony arcymistrzów jest goniec na B pięć. I w tym momencie możemy mówić o partii hiszpańskiej, zamiennie nazywanej otwarciem Ruy Lopeza. O co chodzi tak z tym zamierzeniem gońca na B pięć, a nie na, a nie na C cztery? Otóż goniec na C cztery wiadomo, że w partii włoskiej on troszeczkę sięga gdzieś może tutaj, tak? W sensie na pole F siedem. Aczkolwiek w partii hiszpańskiej głównym zamierzeniem tego gońca jest jednak zachować go do takiej dalszej środkowej gry, a także stworzyć jakieś takie naciski na skoczka znajdującego się na polu C sześć. I czarne w tym momencie mają tak w sumie kilka, takie główne dwa wybory. Mogą przede wszystkim zagrać skoczek F sześć, czyli normalny rozwój figurki, przede wszystkim z atakiem pionka na E cztery. Jest to tak zwana obrona berlińska. Myślę, że całkiem spoko się ją gra, że tak powiem, takim slangiem młodzieżowym teraz walnąłem. Bardzo przeze mnie zresztą lubiana obrona berlińska czarnymi. No, oczywiście robimy taki, napieramy na pioneczka E cztery, taką presję po prostu wyważamy. O dziwo nie powinniśmy raczej bronić, chociaż można poprzez skoczek C trzy, poprzez D trzy, ale najczęściej zagrywa się tak, takie nietypowe posunięcie, ponieważ zagrywa się roszadę.
No jeżeli czarny na przykład chciałby pobić zwyczajnie tego pionka, wydaje się, że ze, z korzyścią materialną, no to przykro mi, ale nie gramy wprost wieża E jeden, ale gramy D cztery, jest to tak zwany Gambit Rio, yy, który to w sumie czarny nawet nie ma sensu, że będą odbijać na przykład pionka yy, D cztery, ponieważ zwyczajnie wlatuje wieża E jeden z tak naprawdę ze znacznie lepszą grą białego w tym momencie. Także po D cztery czarny nie powinny tego bić, tylko wycofać się skoczkiem, ponieważ skoczek jest w takiej bardzo nieprzyjemnej pozycyjki i zwyczajnie go niestety może pobić, więc troszeczkę się tutaj wy-, wymieniają figurki. Pionek z D odbija, no i białe z powrotem zyskują pionka z równą grą materialną. Yy, tak, z D bije E pięć. Czyli to jest tak pokrótce obrona berlińska z takim rozwojem figurek właściwie, czyli goniec B pięć, yy, i skoczek F sześć. Natomiast czarny ma takie jednak, yy, taką znacznie popularniejszą kontynuację, bardziej, yy, lubianą, że tak powiem, przez arcymistrzów, przez zawodników, y, na poziomie profesjonalnym. Mianowicie, y, mianowicie jest to posunięcie A sześć. Wydaje się, że takie A sześć w trzecim posunięciu ze strony czarnego jest trochę zbyt szybkie, no bo wiadomo, że czasem mm, czy to białe, czy to czarne zagrywają właśnie tym bandowym pionkiem o jedno pole do przodu, żeby wygonić na przykład gońca ze związania, tak? Ale właściwie takiego, takiego związania to goniec aktualnie nie robi, oprócz tego, że niby stwarza presję bicia skoczka, co właśnie sobie teraz omówimy, czyli tak zwany wariant wymienny, y, w Hiszpance. No wymienny wiadomo z jakiej racji, ponieważ zwyczajnie biały, y, zbija figurkę, y, broniącą w sumie punktu E pięć, ale spokojnie, tutaj nic się strasznego nie dzieje. Jeżeli biały pokusiłby się pobić na E pięć, no to spotyka się z bardzo niemiłą niespodzianką, ponieważ hetman może bardzo fajnie, aktywnie powędrować na D cztery, przez co atakuje skoczka na E pięć. No i skoczek oczywiście, oczywiście musi gdzieś powędrować, gdzieś po prostu uciec, no i zwyczajnie hetman bije na E cztery. Więc tutaj nikt nikogo nie korci po wymiennym właśnie, po wymiennej Hiszpanii bić na E cztery, E pięć. Zwyczajnie można zagrać roszadę, czy też skoczek C trzy, no i gra, y, jakby rozwija się dalej. Skoczek C sześć, goniec B pięć, A sześć. Y, więc tak, omówiłem właśnie wariant wymienny, pokrótce oczywiście, ponieważ, y, ten film nie są to jakieś, y, y, że tak powiem, rozwinie-, rozwinięte linie, skomplikowane kombinacje, tylko pokrótce omówimy sobie te najpopularniejsze, y, posunięcia rozgrywane w Hiszpance, żeby chociaż było wiadomo mniej więcej co i jak. A natomiast, y, resztę takich, y, rozszerzeń, tak powiem, można znaleźć w naszym artykule, który to właśnie film jest dołączony do niego. Także mam nadzieję, że będziesz go, drogi szachisto, bardzo miło czytał, może z jakąś kawką w ręku, czy coś takiego z herbatką.
E, a więc tak, goniec oczywiście może pobić na C sześć, ale znacznie popularniejszą kontynuacją jest odejście gońca na E cztery. Niektórzy by tak myśleli, ale co od razu po B pięć? No, czarny może oczywiście zagrać B pięć, ale to przecież nic się nie dzieje, ponieważ goniec wędruje na B trzy, zajmuje całkiem bardzo mm, taką aktywną, przekątną. Yy, troszeczkę mi to przypomina mniej więcej włoską, tylko oczywiście jest różnica taka, że tu, tu są pionki, a goniec zamiast na C cztery znajduje się na bezpiecznym polu B trzy. Jest to tak zwany wariant Caro. Goniec A cztery. Czarne mogą raczej pomyśleć o takim normalnym rozwoju figurki, czyli skoczek F sześć oczywiście, z atakiem na pioneczka. I tutaj jak widzieliśmy, czy to właśnie w obronie berlińskiej, czy to w wariancie wymiennym, białe nie muszą wprost bronić poprzez D trzy, czy to skoczek C trzy, mogą zagrać taką nietypową roszadę. I to właściwie mm, skoczek może pobić, ale praktycznie mamy to dokładnie chyba tą samą sytuację, co właśnie miała miejsce w Berlince, tyle że czarny może zagrać B pięć, goniec B trzy, D pięć na przykład, no i zwyczajnie pobić pionka, bo czarne w sumie zacho- zachować tego pionka raczej nie mogą. Także wróćmy jednak do tej najpopularniejszej kontynuacji, czyli tak, skoczek F sześć, grywalne także jest D sześć, jest to tak zwany nowoczesny wariant Steinitza. O co chodzi? Oczywiście chcemy naszego gońca z pola C osiem aktywować, aczkolwiek zamykamy wtedy gońca z F osiem, czyli naszego czarnopolaka. Goniec A cztery, skoczek F sześć, roszadka. To są takie najpopularniejsze właśnie warianty. Czarny raczej, tak jak już mówiłem, nie powinien tego bić. Znaczy może pobić jak najbardziej, jest to grywalne, aczkolwiek najczęściej grywa się goniec E siedem. Oczywiście yy, plan pod roszadę. Ten goniec raczej szybko, lepiej, żeby tak szybko nigdzie nie wychodził. Yy, zachowajmy go raczej na taką grę środkową, grę końcówkową. Wieża jeden, w końcu bronimy pioneczka. I kusiło, myślę, każdego yy, takie ładne dla oka B pięć, żeby oczywiście odgonić tego gońca. W tym momencie jest tak jak najbardziej na miejscu. Możemy zagrać B pięć, żeby zwyczajnie odgonić tego gońca z pola A cztery na pole B trzy. D sześć, grywalna także od razu roszada czarnego, ale D sześć powiedzmy. C trzy. C trzy jest to taki, powiedzmy, taki manewr, żeby przede, po pierwsze schować gońca na C dwa, ponieważ czasem białe może się decydują na taką właśnie grę z zachowaniem gońca białopolowego, no bo w każdej chwili skoczek mógł wejść na pole A pięć i mogło być troszeczkę nieprzyjemnie, w sensie z zachowaniem tego gońca, zachowanie tego gońca były po prostu niemożliwe, a poprzez pole C trzy, znaczy poprzez wysunięcie pionka na pole C trzy, po ewentualnym skoczek A pięć, zwyczajny goniec chowa się na punkt C dwa, jednocześnie broniąc na przykład pionka E cztery i w przyszłości, patrząc na tą długą przekątną B jeden, H siedem.
E, tak więc w każdym razie C trzy, można tu zagrać oczywiście normalną roszadę, ponieważ chcę bunkrować króla, jest to, y, myślę, w każdym debiucie podstawa, żeby raczej wybunkrować króla, no chyba że jak gramy jakieś takie totalnie szalone gambity, ale nie, nie, nie na ten odcinek mowa. H trzy. H trzy to jest oczywiście obrona punktu G cztery przed wejściem, czy to skoczka, czy to gońca, obojętnie. Takie prowizoryczne H trzy i teraz mamy właściwie kilka wariantów. Możemy zazwyczaj pokusić się o takie skoczek A pięć. Możemy także y, zagrać trochę dziwaczne by się wydawało skoczek B osiem, ale właśnie nasz mistrz FIDE Eneasz, y, y, którego właśnie y, znajdziesz y, adnotację, linki w opisie do jej, jego strony oraz y, jego działalności szachowej, y, omówi wariant właśnie skoczek B osiem. Choć o co chodzi? Chodzi oczywiście o pchnięcie pionka na C pięć. Skoczek za lada moment może powrócić na pole C sześć, czy nawet na D siedem, jakby się, jakby się czarne uparły. No więc to jest taki nietypowy manewr, ale bardzo często w sumie grywalny. No i tak właściwie z Hiszpanki to niewiele w sumie powiedziałem, dziesięć minut trwa ten materiał. Jest to taki ogół, że tak powiem, jednak ja zachęcam przeczytać tą jednak część pisemną, tą część, że tak powiem, na papierze, na papierze, bo jest yy, znacznie ciekawsza. Ten odcinek to właśnie, tak jak wspominałem na początku, to był tylko taki materiał ogólny, żeby opowiedzieć sobie o takich podstawach, mniej więcej o co wchodzi w Hiszpance. Ja w takim razie dziękuję za ten materiał. Ja byłem Crazy Chess Master i zachęcam, jeżeli tego nie zrobiłeś, to dołączyć do naszego klubu wirtualnego SzachyPolska, znajdującego się na platformie chess kropka com. Zasubskrybować kanał również możesz, dać kciuka w górę, jeżeli Ci się oczywiście spodobało. No i to tyle. Do zobaczenia.